Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po Patelniach. Dzisiaj pokażę Wam bardzo szybki, prosty przepis. Będą to mianowicie pieczone ziemniaki. Jak przygotować te ziemniaki? Bardzo prosto. Najpierw obieramy kilka ziemniaków, tyle ile tam potrzebujecie. Kroimy je na 4 części, jeżeli są mniejsze, to na 2. Do tego potrzebujemy dużo gęsiego smalcu, gdyż będziemy te ziemniaki, jak będziemy je piekli, wręcz będziemy je topić w tym gęsim smalcu. Do tego oczywiście sól i tutaj widzicie rozmaryn. Zaczynamy od tego, że ja tutaj do garnka naleję wody i będę je gotował do momentu lekkiego zmiękczenia, tak aby widelec dosłownie wszedł góra na 3 do 5 mm, żeby nie dalej, bo to już będą rozgotowane ziemniaki takie do jedzenia, a one mają być po prostu półtwarde. Tu widzicie, ziemniaki są już ugotowane. Jedyne co trzeba zrobić, troszeczkę je odparować. No już praktycznie są odparowane. I za chwilę przejdziemy do następnego etapu. Jeszcze tylko dodam, że oczywiście ziemniaki solimy podczas gotowania. Gdy woda się zagotuje, dodajemy soli tyle, ile potrzebujemy. I teraz już ziemniaki powędrowały na blachę. Dosłownie taka ilość, to troszeczkę będzie za mało tego tłuszczu gęsiego, w zasadzie smalcu. Wrzucamy. Możemy tu jeszcze dodać troszeczkę stąd. I teraz spróbujemy ten tłuszcz rozprowadzić ziemniakami. W ten sposób. Ziemniaki oczywiście trzeba będzie z 2-3 razy podczas pieczenia obrócić. Staramy się je teraz poobracać, żeby one tym tłuszczem się obtoczyły. Smalec gęsi jest najlepszy do pieczenia ziemniaków, nie olej, chociaż jadłem z olejem też było dobre, ale jeżeli chodzi o tego typu danie robione tym sposobem, to jest po prostu rewelacja. I na sam koniec ja tutaj Pozwolę sobie dorzucić jeszcze rozmarynu. Będziemy piekli te ziemniaki około 40 minut w temperaturze maksymalnie 200 stopni. Może być 180 z termoobiegiem lub po prostu 200 stopni. Około 40 minut będziecie widzieli, powinny być leciutko, delikatnie przypalone i skórka bardzo mocno pomarszczona, taka chrupiąca. Nie skórka, tylko w zasadzie powłoka zewnętrzna. Teraz włożę to do piekarnika. Tak wyglądają już nasze ziemniaki po wyciągnięciu z piekarnika. Sobie pozwoliłem upiec je z pietruszką. Będą na pewno bardzo smaczne. Widzę, że skórka będzie bardzo chrupiąca. Jak tutaj możecie zobaczyć, trochę paruje od tej temperatury. Za chwileczkę zrobię zdjęcie. Będę podawał to dzisiaj z pałkami, łódkami zapiekanymi pieczarkami w sosie pieczarkowo-pomidorowym tak naprawdę. Także te ziemniaki pasują do pieczonego angielskiego obiadu, takiego typowego, lub po prostu do innych dań mięsnych. Życzę smacznego.